Cześć kochani, z tej strony Paweł z AirVac. Dzisiaj jestem na uruchomieniu dwóch monobloków 30 kW firmy YORK. Urząd Gminy, miejscowość Świercz. Wspomaga mnie dzisiaj w uruchomieniu
Cześć, Marcin, inżynier Yorka.
Marcin.
Słuchajcie, przyjechałem, żeby pomóc Pawłowi przy uruchomieniu, ale widzę, że w zasadzie jestem tutaj tylko widzem. Paweł zna się na rzeczy, także cieszę się, że mamy takich serwisantów. To tyle z mojej strony, co mogę dodać. Brawo, Paweł.
Słuchajcie, tak to się prezentuje. Dwie pompy dwuwentylatorowe, tak jak wspomniałem, każda po 30 kW. Budynek podzielony jest na dwa obiegi. Realizują tutaj ogrzewanie podłogowe, w tym zasobnik z ciepłą wodą użytkową. Jestem tak zwanym APG, czyli autoryzowanym partnerem gwarancyjnym. Jeśli macie taką pompę ciepła Yorka do uruchomienia na terenie Warszawy, gdzieś w okolicach, to zapraszam do kontaktu. Dziękuję Wam za uwagę i do zobaczenia. Cześć!